Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Witam na kolejnym podcaście Feng Shui. Przedstawię Wam dzisiaj aspekty na wtorek, dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jak zwykle będziecie mieli ten podcast wgrany dzień wcześniej. On się pojawia, e, w godzinach wieczornych, około godziny dziewiętnastej każdego dnia poprzedzającego, czyli dziewiątego maja wyświetli Wam się powiadomienie o aspektach na dzień dziesiątego maja, czyli z takim wyprzedzeniem. Moi drodzy, dziesiąty wtorek to jest dzień pod władaniem świni. Cały miesiąc maj mamy we władaniu drewnianego węża od piątego maja, a rok dwa tysiące dwudziesty drugi mamy we władaniu wodnego tygrysa. Informuję, że na dole w opisie linkuję taką playlistę, gdzie możecie sobie sprawdzić, jakim znakiem zodiaku jesteście chińskiego i w jakim żywiole. Również linkuję taki wstęp, Rok Wodnego Tygrysa, horoskop dla znaków. Tam jest taka po prostu informacja, co to się dzieje w tym roku Wodnego Tygrysa i czego można się, moi drodzy, tutaj spodziewać. A wracając do naszego dnia, wtorek, dziesiątego maja, moi drodzy, świnia. Świnia jest dzisiaj opiekunem dzisiejszego dnia, a patronuje temu dniu siódmy urzędnik, a więc, moi drodzy, e, nie robimy w zasadzie nic. To jest dzień takiego punktu, w którym nie powinniśmy podejmować nie wiadomo jak mm, ważnych i karkołomnych, słuchajcie, zadań. Nie jest to dobry dzień ani na składanie C V, ani na różne tego typu rzeczy. Dzisiaj Feng Shui uważa, że trzeba po prostu pewne rzeczy kończyć. I moi drodzy, siódmy urzędnik, jego nazwa niszczyć, to jest rozpoczynanie właśnie różnych rozbiórek, rozbiórek budynków, dzień dobry na akupunkturę, dzień dobry na y, rozmontowywanie jakichś rzeczy, y, zrywanie tynków, ścian, podłóg, starych tapet, starych okładzin. Moi drodzy, dzień po prostu dobry na rozbiórkę rzeczy materialnych, które po prostu są w naszym otoczeniu, na rozbiórkę i wyrzucenie, usunięcie tego, usunięcie różnych gratów. Również jeżeli chodzi o kwestię duchową, to jest to właśnie dobry dzień na taką rozbiórkę, czyli na jakieś medytacje, ćwiczenia oddechowe, oczyszczanie właśnie tego typu rzeczy. E, oczyszczanie takie duchowe, tak? Czyli, czyli też odpuszczenie pewnych spraw, takie uporządkowanie swojego wnętrza. Rozbieramy wszystko to, co jest nam zupełnie niepotrzebne i usuwamy te śmieci z naszego wnętrza, również duchowego. Moi drodzy, dzień nie jest dobry na, e, oświadczyny, na zawieranie właśnie związków małżeńskich i podpisywanie ważnych kontraktów. I tak jak wcześniej wspomniałam, ani nie składamy dzisiaj żadnego C V, ani nie zakładamy działalności gospodarczej, ani innych tego typu rzeczy. Moi drodzy, dzień będzie dobry dla osób urodzonych w znaku chińskiego tygrysa, królika, kozy i świni, neutralny dla osób urodzonych w znaku chińskiego szczura, smoka, konia i psa, a zły dla osób urodzonych w znaku chińskiego bawołu, węża, małpy i koguta. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, życzę Wam miłego dnia i zapraszam na kolejne podcasty Feng Shui.